Witam, z tej strony Tkjdd, a w dzisiejszym odcinku recenzji Barachła obejrzymy sobie drugi sezon Bonnie x Chica. Jeśli nie widzieliście odcinka, gdzie recenzowałem dla was pierwszy sezon tej jakże cudownej ekhem animacji, to odsyłam was do niego. W opisie zostawiam link. Może najpierw trochę historii, bo czemu by nie? Otóż kiedy autorka kanału, czyli Wiktoria, prowadziła inny kanał, na którym pojawiały się cringe'owe animacje z FNAFa, to pomyślała, że zajebistym pomysłem byłoby zrobienie sequela do Bonnie x Chica. I tak oto powstał drugi sezon tego barachła. Koniec historii. Sezon drugi liczy w sobie 9 odcinków, a dzisiaj przyjrzymy mu się i zobaczymy, czy cokolwiek się zmieniło i czy jest aż tak źle. Zacznijmy zatem. Co to kurwa jest? Dobrze, zatem Bonnie i Chica wzięli ślub, następnie Chica zaszła w ciążę, urodziła dziecko, potem z dupy pojawił się Shadow Freddy, który swoją drogą jest narysowany tak fatalnie, że jak tylko go zobaczyłem, to parsknąłem śmiechem. I na tym się kończy pierwsza część. No i jeszcze ta edgy muzyczka, Boże święty. Po pierwsze, jak możecie zauważyć, styl jak i kreska zupełnie się nie zmieniły. No nie ukrywam, spodziewałem się po sequelu, że będzie on znacznie lepiej się prezentował od sezonu pierwszego, ale dobra, to jeszcze można przeboleć. Za to fakt, że animatronik zapłodnił drugiego animatronika, przez co ten zaszedł w ciążę, to jakaś paranoja. Może to tylko ja, ale mnie zawsze boli łeb, jak widzę takie rzeczy. Bonnie siurka ewidentnie nie ma, więc jak do tego doszło nie wiem, nie mogę jeść, nie mogę spać. No i jeszcze jeden szczegół, robot nie może pić z butelki. Albo wiecie co, aż takich oczywistych rzeczy czepiać się nie będę, bo mi łeb pierdolnie. Przejdźmy do następnego odcinka, może tam będzie lepiej.
Napotkałam na pewne problemy techniczne z jakiegoś dziwnego powodu. Druga część oraz trzecia tej jakże epickiej serii nie chcą się wziąć i załadować do aplikacji montującej, dlatego będę musiała nagrać w ten sposób, a nie w inny. Nie zabijcie mnie za to, proszę. Dźwięk mam włączyć czy nie? W sumie to ten... Kirej, <laughs> ale Kirej. Odłączam słuchawki, dobra? Proszę widzowie, czekajcie, jaka głośność.
O nie, copyright. Wyciszam. Tak będę musiała zmienić. Żelki bym sobie zjadła. O, to już się zakończyło. A dobra, to tyle.
O kurwa. Nie ma to jak czytać gazetę na opak XD. No więc Shadow Freddy kradnie dziecko Bonniego i Chiki. Tak w ogóle ciekawe, po chuj mu to dziecko. Czyżby Shadow Freddy pragnął zemsty? A może chodzi o szantaż? Nie wiem, nie chcę wiedzieć. Ale znając życie pewnie wpadł na genialny pomysł, który skończy się dla niego niepowodzeniem, bo to cymbał.
To jest część trzecia, widzowie. He's come back. O nie. To straszne. Co? We have to go to the Golden Freddy for help. O nie. Emocje narastają.
A to co? Ektoplazma? Tak więc Freddy planuje coś zrobić dziecku Bonniego i Chiki. Widzimy jakąś tajemniczą miksturę. W międzyczasie rodzice decydują się pójść do Golden Freddy'ego o pomoc. Emocje narastają. Kolejny kurwa czarodziej się znalazł. Jak miło. Zatem dowiadujemy się, że Golden Freddy wie o całym zajściu z porwaniem dziecka i postanawia pomóc, teleportując Bonniego i Chikę w jakieś miejsce. Swoją drogą jestem ciekawy, ile postaci w tym serialu ma magiczne moce. Bonnie i Chica dostają się do komnaty tajemnic Shadow Freddy'ego, i ta jego kryjówka przypomina mi dom Baby Jagi. Jakieś mikstury tu są, kocioł do gotowania ludzi, jak i plany unicestwienia ludzkości. Okazuje się, że ta tajemnicza mikstura ma za zadanie zmienić dziecko naszej pary animatroników w ducha. No nie mogę się doczekać, co będzie w następnym odcinku.
Co za imbecyl. Jak można być tak ślepym i pomylić tajemniczy śmiercionośny eliksir z kartonem mleka? Tutaj mało co jest do komentowania, przejdźmy do kolejnej części. Dowiadujemy się, jaki był cel zamiany dziecka w ducha. Otóż jeśli wypije ono eliksir, to zamieni się w ducha, a duch zyska ciało. I ja się pytam, na chuj to Shadow Freddiemu? Może później dostaniemy wyjaśnienie? To dziecko jest ucięte gdzieś w okolicy nóg. I jeszcze, dlaczego tutaj to dziecko ma taki mały łeb, skoro chwilę temu był taki ogromny? Też chciałbym tak umieć zwiększyć, a potem zmniejszyć swój łeb. Tak.
Dobrze, a więc Bonnie postanawia wypić miksturę i sam się zmienia w ducha, który początkowo jest zły, a potem zmienia się w dobrego i przy pomocy swoich nowych mocy zamyka Shadow Freddy'ego w jakiejś kapsule. Aha. Przy okazji, zbliżamy się do końca. Hurra!
Step into my office, don't bother with the door. Get yourself comfortable, we're gonna be here for.
I tak się właśnie kończy drugi sezon Bonnie x Chica. Zróbmy teraz podsumowanie. Sezon drugi praktycznie niczym się nie różni od pierwszego. Kreska jest taka sama, fabuła jest nudna, od czasu do czasu pojawiają się nielogiczności znacząco rażące w mózg. Ponadto nie zostaje nam wyjaśnione, po cholerę Shadow Freddy'emu była potrzebna ta zmiana i zyskanie ciała. Ech. Jedyny plus, jaki w tym widzę, to to, że sezon drugi ma jedynie 9 odcinków. Jakbym miał wystawić ocenę końcową, to najpewniej dałbym 1 na 10. To na razie na tyle, teraz idę grać w przemocne i zarazem wulgarne gry. Pa.